Serwus Misja Kula. Siedzę sobie z panem Stanisławem Stasicem na ławeczce. Tak. Może niektórzy poznają, co to za miasto, ale ja wam pokażę, co to za miasto. Moi kochani, jestem w Pile. Jestem w Pile, a dlaczego jestem w Pile? Jestem w Pile dlatego, że e, moja córeczka ma tutaj rehabilitację, dlatego tutaj odbywa się cały turnus. A ja przy okazji tego, że ona jest na ćwiczeniach, zwiedzam sobie miasto. Jest godzina ósma trzydzieści, trzynastego sierpnia. Także chodźmy zobaczyć trochę Piły. Powiem wam, że miasto Piła zrobiła na mnie wrażenie e, jak żadne inne miasto od dłuższego czasu. Jest czysto, jest fajnie rozbudowane. Wiadomo, są jakieś e, niedociągnięcia, jak to w każdym mieście, ale naprawdę miasto Piła robi wrażenie. Zobaczcie, jaki piękny wytrysk za mną. Naprawdę powiem wam, że miasto zrobiło na mnie e, od pierwszego dnia fajne wrażenie, no bo e, jest czyściutko, jak widzicie, jest e, remontowane miasto na bieżąco. Na pewno e, mieszkańcy, którzy tutaj mieszkają na co dzień, powiedzą inaczej, ale no ja widzę to inaczej, okiem turysty. Także jako turysta Pilanie mogę wam powiedzieć, że wasze miasto naprawdę jest cool. siedemdziesiąt tysięcy mieszkańców, kurczę, co bym się nie spodziewał. Dużo hoteli, aczkolwiek drogich. E, no jakieś tam remonty na bieżąco, ale pokażę wam teraz też smaczki e, P R L-owskie Piły, które fajnie wkomponowują się w to miasto. No i, no i dla mnie to jest okej, nie? Dla mnie to jest okej. Powiem wam, że Polska jest piękna, polska infrastruktura się zmienia na lepsze i jest naprawdę ciekawie. Zobaczcie, jakie fajne murale. Już na kilku budynkach widziałem takie murale. Ostatnio rozmawiałem z panią, ee, taką starsza pani mnie zaczepiła, mówi, fajny ten mural, nie? Ja mówię, no bardzo ładny ten mural. Na innym e, budynku też mi się podobał. Mówi, wie pan, że w Pile podczas drugiej wojny światowej wywieźli tyle cegieł, tego wszystkiego, że tutaj tak miasto strasznie zubożało. Zawieźli do Warszawy, żeby odbudowywać. Teraz mają takie smaczki, także bardzo fajnie. E, mówi pani, że tutaj był taki strasznie smutny, żółty kolor tego budynku, także przemalowali. Dla mnie bomba. Idziemy dalej. Teraz wam pokażę taki fajny tutaj mini targ, mini market w Pile. Tam jest mój hotel, tam jest inny hotel, także hoteli jest od za zarąbania. Ale no ceny są, powiem wam, jak na Polskę i na Piłę, duże. A tutaj telefon dla seniorów. Chodziło mi właśnie e, o coś takiego, zobaczcie, delikatesy Merkury. Takie właśnie smaczki jeszcze, powiedzmy, P R L-owskie. Znaczy nie są to P R L-owskie, ale takiego daw-, takiej dawnej Polski, dawnych miast. O, te daszki. A teraz kieruję się w stronę marketu.
I zakaz karmienia gołębi, mordo. Merkury. A tutaj już właśnie market się rozkłada. Jest godzina za dwadzieścia dziewiąta, słuchajcie. Już tutaj można spotkać jakieś pierwsze z pierwszych sprzedawców. Tu jest dopiero początek, ale za chwilę wam pokażę tam w głąb. To jest po prostu coś pięknego, że w, właśnie w centrum miasta jest jeszcze taki market, który oferuje świeże warzywa, owoce, jakieś, o, słyszała, słyszeliście laczki, laczki, pani chce kupić laczki. No i te smaczki P R L-owskie, o których mówiłem. Sklep polski. Nigdy nie czułem się bardziej polsko jak dzisiaj. Zawsze w Anglii sklep albo jest polski, albo litewski, ale w Polsce polski sklep. Teraz dochodzimy do targowiska miejskiego. Też się nazywa targowisko, nie market. Dobra. Zaraz wam pokażę, co jest na targu. Targowisko miejskie numer jeden. Patrzcie, jakie piękne tutaj rzeczy można kupić sobie. Piękne grzybki pan sprzedaje. To są pomidorki. Dzień dobry. O, piękne śliwki. Słuchajcie, nie musicie jeździć do Dubaju. Nie musicie jeździć do jakichś innych, e, nie wiem, krajów. O, ale piękne, zobaczcie. Coś pięknego. Borówka, świeży owoc. Dzień dobry. Ale piękne. Powiedzcie mi, gdzie jeszcze w polskich miastach są takie markety? Ze świeżymi owocami, ze świeżymi e, jakimiś warzywami. Z drugiej strony jest e, strefa z ciuchami. Coś pięknego. No dobra, wracamy na owoce. I na gacie. I to jest koper. Taki koper można sobie kupić i zaprawiać ogóry. W ogóle zobaczcie sobie, jaki ten market jest ogromny. No nie, no coś pięknego, słuchajcie. Są tak piękne te, te wszystkie warzywa, owoce, że nie poszedłem do marketu kupować, tylko naprawdę kupowałbym tutaj. I to jest wspaniałe dla tych mieszkańców, którzy tu mieszkają gdzieś blisko w Pile. Można dalej jeszcze handlować. Zobaczcie, ile jest wolnych stołów. Ale pod tym względem Piła naprawdę zaskoczyła. Piękny miód pszczeli. Dzień dobry. Dzień dobry. Wiem, że zaraz będą jakieś pewnie komentarze, że nie nagrywaj ludzie, nie nagrywaj, ale dlaczego mam ich nie nagrywać? Przecież to są polscy piękni ludzie. Proszę bardzo. Weczki. Super. Idziemy dalej. Idziemy teraz do części e, konfekcja damsko-męska. Proszę bardzo. Wszystko, wszystko i nic. Co tylko chcesz. Zaraz pójdziemy sobie jeszcze od tej drugiej strony. Także to coś pięknego. Do tego, słuchajcie, jest piękna pogoda. E, także nic fajniejszego dzisiaj mnie już chyba nie spotka. Dzień dobry. Rzecz, którą chciałem wam powiedzieć, że powiem wam, że w Pile, pomimo tego, że dojechaliśmy do, o godzinie e, dwudziestej trzeciej trzydzieści, czułem się mega bezpiecznie, sześć razy bardziej bezpiecznie jak na przykład w jakimś mniejszym miasteczku w Anglii. Także wszystko ma swoje plusy i minusy. Ludzie spoko, no dużo starych ludzi, dużo starszych, przepraszam, ludzi. E, jedna pani powiedziała mi, że panie, tutaj po wakacjach młodzi wyjadą, a zostanie stara starszyzna, no ale Co zrobić? Co zrobić? Okej, idę w stronę stadionu teraz, już e, robię wypad z targowiska, ale polecam wszystkim. Coś pięknego, taki klimat można poczuć lat tych dawnych polskich, nie? Wiecie, te rozmowy takie na targu o chorobach, o tych wszystkich, te starsze <laughs> panie i w ogóle. Także teraz kierujemy się w stronę stadionu, ale coś magicznego ten targ. A tutaj bardzo nowy budyneczek, proszę bardzo. Można? Można. A tam żuraw i się znowu buduje w Pile. No i teraz tak, konkurencja Biedronka, po drugiej stronie Lidl. Kto co woli. Oczywiście nie dam rady pokazać wam całej Piły, bo nie mam na to czasu, ale mogę wam powiedzieć, że miasto jest bardzo zielone. Nie ma tutaj takiej totalnej e, hardkorowej betonozy. No jest przyjemnie, przyjemnie się chodzi. Wiadomo, że lato, w lato zawsze jest przyjemnie. Ale no jest dużo zieleni, jest dużo, dużo drzew, są parki. Spróbuję pokazać wam park wodny, do którego namówiła mnie jedna pani, żebym sobie poszedł. Ale czy ogólnie jestem z drugiej strony miasta, nie wiem, czy teraz będę miał na to czas, może później. No, podoba mi się. Teraz kieruję się na stadion. No i jest ten stadion przy ulicy Okrzei, albo przy Okrzei. Nie wiem, czy to jest ulica dokładnie. Idziemy sobie zobaczyć. Z tego, co wyczytałem, to jest teraz piąta liga, także no nie, nie za wysoko, ale, ale mają tutaj w Pile żużel. No, ale stadionik, zobaczmy sobie. Przyjemny, zadbany. Także klub piłkarski Piła, piąta liga. Wiecie, co wam powiem? Stadionik jest fajny. Taki kurczę akurat. No, a to jest chyba sztuczna murawa nawet. A, tu jest sztuczna murawa. Dobra, pan mi powiedział, że są jeszcze jacyś sokiersi tutaj, ale coś. To tutaj jest ten główny e, klub piłkarski Piła. No, stadionik jest super, mega zadbane. Mówię, trawka jest równo przycięta, a to jest sztuczna trawa. A, ale powiem wam, że jest spoko to, że możecie sobie tutaj elegancko wejść. Tak jak tamci państwo, pobiegać sobie. Nie ma żadnego problemu, żeby ktoś tutaj przyszedł, posiedział. Taki, powiem wam, normalnie w tym mieście się czuję taki chill out. Eee, aczkolwiek to mogą być tylko moje i wyłącznie moje jakieś tam odczucia, e, bo jestem tutaj po raz pierwszy, ale naprawdę ani razu jeszcze tutaj żadnej jakiejś takiej eh, odrazy albo jakiegoś czegoś, nie wiem, złego słowa nie mogę powiedzieć, także jak mieszkać, to tylko do Piły. Tutaj obok stadionu jest taki placyk. E, no i tutaj były jakieś w weekend taneczne, nie wiem, zabawy, wieczorki dla seniorów.
Czyli jesteś seniorem, to imprezy będziesz miał w Pile. Dużo ścieżek rowerowych i ładnych chodników i wszędzie, słuchajcie, wszędzie murale, murale, murale. Ale to jest akurat fajne. Miasto jest bardzo rozległe i bez samochodu e, no to jest ciężko naprawdę, żeby tak wszystko ogarnąć na nogach. Ale możecie używać komunikacji miejskiej, jest sprawna. A można tutaj w mieście znaleźć jeszcze takie rzeczy, na przykład jak aquapark, lotnisko, ale to jest chyba jakiś klub, aeroklub, tak mi się wydaje, raczej tutaj żadne samoloty nie lądują. Muzeum wojskowe, także jest co robić. No i jak ktoś by miał ochotę, to możecie zapisać się do kościoła zielonoświątkowego Zbór Betlejem w Pile. Hej, ale w takim drewnianym budyneczku, także na pewno jest przyjemnie. A to jest pomnik poświęcony kolejarzom, e, pionierom odbudowy Piły. Wrzesień, osiemdziesiąty trzeci rok. Zobaczcie, jak jest duży. Nie wiem, czy był wzorowany na Trzy Krzyże z Gdańska? No nie wiem. Co ciekawego jeszcze mogę powiedzieć Wam o Pile. A mogę Wam powiedzieć to, że jest tutaj e, dużo szkół nauki jazdy, ale także jeżeli ktoś jest kierowcą przyszłym ciężarówki albo planuje, możecie sobie zrobić tutaj elegancko w Pile e, prawo jazdy kategorii C, C plus E. E, I do tego kurs na przewóz rzeczy. Jest dużo miejsc, gdzie możesz sobie zrobić te właśnie przewozy, inne cudawianki. No a tutaj dzisiaj pierwszy raz taki budynek zaniedbany, ale to jest jakiś opuszczony budynek. Ale to nic, ale zobaczcie, jaki jest piękny. Jest jakiś chyba powojenny stary budynek ładny. Coś się z nim stało. Idę teraz w stronę e, parku Stanisława Staszica. Dobra, ja tutaj w drodze do parku, czyli tam, a tutaj po prawej stronie mojej taki piękny kościół się pojawił, także podejdę sobie, zobaczę, co to za kościół. No i jestem pod kościołem. Zobaczcie, jak fajnie jest usytuowany w samym jakimś środku, między takimi blokami, domami. Coś fajnego. Mieszkasz sobie tutaj, możesz sobie elegancko do kościółka przejść. Idziemy zobaczyć to w środku. No kościół fajny. Słuchajcie, trochę mi się kojarzy z... <laughs> Wiem, że to nie jest to samo, ale z Krakowem. Nie wiem dlaczego. Zaraz zobaczymy, jak to się wszystko nazywa. Parafia Rzymskokatolicka Świętej Rodziny w Pile. Także, no, piękny kościół. Bardzo ładny kościółek, a tutaj jeszcze pomnik papieża Jana Pawła drugiego. Zobaczcie, i zrobię znowu dobry uczynek. Przed chwilą zaczęła, zaczepiła mnie pani o kulach przed kościołem. Czy mógłbym podejść do biura tutaj zakrystii i zapytać się, czy jest ksiądz proboszcz, bo ona nie ma nogi i jest jej ciężko chodzić. Oczywiście, dlaczego nie? Dlatego jestem. Zobaczcie. Kancelaria parafialna. Już normalnie bym tu nie wchodził, tak? No ale idę zapytać.
Dobra. Idziemy do pani. Proszę pani, ksiądz proboszcz jest w swoim biurze.
Jest tu?
No, może pani pomóc pani iść tam, czy... Tak?
No, kochany, no.
To reklamówkę zaniosę.
Wie pan co, kochanie, bo ja ogólnie, wie pan co, ja
No dobra, to pani, pani przyjdzie ze mną. Także, żeby nie było, że to jakaś ściema była. No i pamiętajcie, warto pomagać. Ja pani pomogłem jeszcze wejść do góry, tam do tego biura parafialnego. Na pani mówi, że idzie po komunię świętą, nie? Ja mówię, no to powiem proboszczowi, żeby zszedł. Nie, nie, ona tam sama wejdzie. No to jak wejdzie, to wejdzie. Także teraz kierujemy się w stronę Parku Miejskiego imienia Stanisława Staszica. A do takiej samej, o, do szkoły o takiej samej nazwie chodziłem e, w Polsce, do podstawówki też Stanisława Staszica. Kolejny piękny mural, zobaczcie. A na końcu Lech Poznań oczywiście i... Ale to chyba nie było planowane. No nic. Zobaczcie, jak fajnie nazywa się przystanek autobusowy. Jeden z Dzieci Polskich Z U S. A zaraz obok i przed wejściem do parku e, miejskiego jest taki e, pomnik, samolot L I M jeden. No już trochę tutaj chyba wisi ten samolot, czy tam stoi, czy jest osadzony, bo trochę go pokiereszowało. Ale o co tutaj chodzi? Pamięci jednostek lotnictwa polskiego w Pile, Dywizja Lotnictwa Bombowego, Myśliwsko-Bombowego, Pułk Lotnictwa Myśliwsko-Szturmowego, no także fajnie, super. Samolot na środku Piły. Lech, Lech, kolejosz, Lech, Lech, kolejosz. Dotarłem do parku miejskiego i powiem wam, że no ładnie, na samym wejściu ładnie się zaczyna. Podoba mi się. Trochę trawa jest, kurczę, tutaj zauważyłem w Pile ostatnie dni. E, tak jakby nie koszona. Dobre dwa tygodnie albo i trzy. Ale nie ma się do czego przyczepiać, bo może wiecie, no, różny jest. Są braki e, w ludziach do pracy. Tutaj jest ok skoszone, z drugiej strony nie jest, ale to nie jest problem żaden. Park jest fajny. Możesz sobie tutaj przyjść, poodpoczywać, taka jest prawda. Kurczę, na razie jest czyściutko, nie ma żadnych śmieci. Piękne, zadbane kwiaty, zobaczcie. W porównaniu do parków angielskich, jeśli mam być szczery, no to... O, patrzcie, widzicie, mówię, że nie kosi, a gościu przyjechał kosić akurat. Także zwracam honor, miasto Piła. No a w porównaniu do parków angielskich, no to... E, no w ogóle nie ma porównania. Angielski park do, do polskiego. No ludzie tam są bardziej, e, powiedzmy, niekulturalni. I pewnie tu wszędzie już leżałyby puszki, butelki i jakieś inne, nie wiem, może strzykawki nagle. Zobaczcie, co tu jest zrobione z tych kwiatów. Nie mam pojęcia, ale wygląda ślicznie. A tutaj kolejny pomnik Stanisława Staszica. Pisarz, publicysta, działacz, geograf.
Staszek. No bardzo fajny ten park. Słuchajcie, no gorzej trochę pewnie z wózkiem tutaj przyjechać, bo jest taka, jest taki kamień wysypany biały, ale tam są jakieś fontanny, widzę. Tutaj jest dużo miejsca, żeby, żeby sobie na przykład jakiś piknik zrobić czy coś. Ale idę do tej, jakiś strumyk tutaj słyszę przepływający. Także nagram to, tam dalej W C, tam jakiś chyba mały mini amfiteatr, ale pięknie, zobaczcie. No pięknie, no słuchajcie, no nie ma innego powiedzenia jak pięknie. No jest po prostu pięknie tutaj. Ja wiem, że na przykład osoba, która mieszka w Pile całe życie, powie, a dobra, ten park. Ale naprawdę dla mnie jako turysty, który tutaj przyjechał pierwszy raz, no sztos, nie? Kaczki płyną. A z drugiej strony parku druga piękna fontanna z takimi kulami. Naprawdę można się zrelaksować tutaj, super. No a teraz lecę w stronę e, już hotelu, bo mam kilka spraw do załatwienia, a później dalsze zwiedzanie miasta. Teraz jeszcze taka szybka rzecz. Słuchajcie, zawsze gdzieś idziesz i w parkach na przykład chcesz się jedynkę albo dwójkę, nie ma gdzie, ludzie latają po krzakach. Można postawić to i to ja? Można, Piła se poradziła i nawet jest czyściutko w środku. Tutaj naprzeciwko parku można sobie sprawdzić nawet stan powietrza, zobaczcie. Szkoła podstawowa numer pięć, dzieci polskie w Pile, a tutaj stan powietrza bardzo dobry. A i nawet mogę wam powiedzieć, że to jest chyba prawda, bo dobrze mi się tu oddycha. Rogaczem na wieżowcu Piła witała jeleni, statek Piła, tango. Jest nawet piosenka o Pile, Strachy na Lachy śpiewają. E, z tego co wyczytałem, wie, rogaczem na wieżowcu Piła witała jeleni, chodzi o jakiegoś jelenia, który był neonem czy coś takiego na jakimś e, budynku, wieżowcu, gdzie jak się wjeżdżało do jakiejś strony do Piły, to było go widać. Bardzo charakterystyczne dla Piły. No i takie tam. A tu kolejny park i kolejny pomnik. E, przeczytam wam. Westerplatte, bitwa o Anglię, Katyń, Lenino, Monte Cassino, Breda, Warszawa, Wał Komorski, Berlin. Pamięci bohaterów e, poległych, zmarłych i więzionych za wolność i niepodległość ojczyzny. Jest taki pomnik tutaj. W ogóle Koszom, zwracam honor, Koszom, miasto Kosie, a tu jest teraz taki fajny napis, zobaczcie. A prze, prze, przeczytać go będzie ciężko. Jan Długosz to napisał. I teraz tak, gdybym doczekał zjednoczenia z Polską Śląską, ziemi lubuskiej i słupskiej, z radością zstępowałbym do grobu i słodyczy miałbym w nim odpoczynek. No.
Sorry, jeszcze raz muszę wam przeczytać to. <laughs> Gdybym doczekał zjednoczenia z Polską Śląską i ziemi lubuskiej i słupskiej, z radością stępo-, zstępowałbym do grobu i słodszy miałbym w nim odpoczynek. Jan Długosz. No tutaj jeden z większych, chyba najlepiej ocenianych hoteli za, tą, za tym drzewem. Hotel Gromada. Nie, Gromda. Nie, Gromada, dobrze mówię, Gromada. Taki, taki fajny skwerek. Chyba jakieś taksówki tutaj. Także jest pięknie, jest pięknie. Idę w stronę hotelu. Jest godzina dziewiąta pięćdziesiąt pięć, a ja już mam za sobą sześć kilometrów w nogach, także to jest coś pięknego. Tak sobie z buta zwiedzać miasto, aczkolwiek jednego, co mi brakuje, to jakieś rowery do wypożyczenia, chociaż z drugiej strony widziałem może dwie albo trzy osoby na hulajnogach przez całe trzy dni, jak tutaj jestem. Do tego nie ma hulajnóg na wypożyczenie. Całe, całe szczęście i w sumie tych rowerów to może też dobrze, że nie ma na wypożyczenie, bo by pewnie leżały rozwalone. A tak, każdy ma swój rowerek i na swoim jeździ. Chociaż z tymi hulajnogami na wypożyczenie mogę się mylić, bo jeszcze nie doszedłem wszędzie. Ale wydaje mi się, że raczej nie ma ich tutaj, bo już pewnie by były rozstawione w różnych punktach miasta. Tutaj, gdzie chodzę. A już się trochę nachodziłem. Ale to jest dobrze, lepiej dla zdrowia. A to jest ten hotel właśnie, Gromada. E, no wygląda, kurczę, jak jakiś e, potężny statek. No i tutaj mój tata Bogdan będzie miał teraz e, dwa dni, bo przyjeżdża do nas do Piły w odwiedziny. Będzie tutaj spał. Jeszcze jedna rzecz, którą chciałem wam pokazać. Domowe bistro, rodzina i przyjaciele, bardzo dobre żarcie, żarcie a la bar mleczny, polecam. Dziękujemy. No, żarełko super. Dobra, mówią, ślepota nie boli. Piła witała jeleni. Mamy. Mamy to. I to jest obok tego hotelu Gromada. Statek Piła, tango. Jest godzina piętnasta, jestem już po obiedzie, po odpoczynku i słuchajcie, dalsza część tego, dalsza część tego filmu. Właśnie jestem na moście i przechodzę przez rzekę Gwdę. Rzeka nazywa się Gwda, a koło Świecia jest Wda, czyli może e, Wda wpada do Gwdy i wtedy się tworzy jeszcze G. Ale bez sensu. Idę dalej. Tak, moi kochani, jestem właśnie przy Muzeum Stanisława Staszica. Idę odwiedzić do środka. Jeżeli dobrze pamiętam, w tym roku Stanisław Staszic skończyłby, jeżeli by żył, dwieście siedemdziesiąt lat. Wow! Tak to wygląda. Ciekawe, czy on tutaj mieszkał, ale raczej nie. Poniedziałek, piątek do szesnastej, sobota, niedziela do szesnastej. Wow, mam jeszcze pięćdziesiąt minut. Słuchajcie, jednak ślepota nie boli. W tym domu urodził się Stanisław Staszic w roku tysiąc siedemset pięćdziesiątym piątym. Wchodzimy, pan specjalnie dla mnie otwiera muzeum. Tak wygląda muzeum. Stanisław Staszic.
Ale pięknie. No właśnie, pisarz Stanisław Staszic był pisarzem. Stanisław Staszic, pełen zasług statysta polski, znakomity ziemioznawca, częstotliwy opiekun nauk, przyjaciel i dobroczyńca ludu. Urodził się w Pile w siedemset pięćdziesiątym piątym roku. tysiąc siedemset pięćdziesiątym piątym. Stolik, przy którym pisał Stanisław Staszic. Ale mogę się mylić. Ale fajne, zobaczcie. Tutaj możecie sobie zobaczyć jego pracę. No i różne jakieś artefakty związane ze Stanisławem Staszicem. Fajne muzeum. Idziemy dalej. Za mną w tle dom Stanisława Staszica, w którym się urodził. A ja dowiedziałem się od pana przez dziesięć minut więcej, jak przez e, ileś tam lekcji historii. A jeszcze e, <laughs> pomijając to, że chodziłem do szkoły o imieniu Stanisława Staszica, też nie za wiele się wtedy dowiedziałem, no bo wiadomo, że byłem dzieciakiem, którego to nie interesowało. Ale powiem wam, że odwiedzajcie takie muzea jakieś e, e, lokalne, no bo to naprawdę można się dużo rzeczy takich dowiedzieć od ludzi, którzy tam pracują. Dobra, słuchajcie, znalazłem. Myliłem się, jednak są tutaj hulajnogi do wynajęcia, ale pokażę wam tutaj, zobaczcie, w środku miasta, gdzieś między blokami, eleganckie boisko z tartanu, tam dalej orlik piękny i chłopaki grają, a w tle restauracja Żółta Mewa. A teraz szybka ciekawostka, słuchajcie. Dzisiaj rano, jak byłem na targowisku, pytam pana, mówię, przepraszam pana, czy daleko stąd jest do stadionu, o inaczej, na stadionie piłkarskim, pamiętacie jak byłem? Pytam pana do stadionu żużla, żeby go zobaczyć. O Jezu, chłopie, pff, o Jezu, pff, chłopie, już to będziesz pół dnia szedł pieszo. czterdzieści pięć minut to jest spokojnie. Słuchajcie, jak sobie sprawdziłem, ile idę z hotelu do stadionu, a ile z hotelu do targowiska, jakieś dobre siedemnaście <laughs> minut pieszo, no ale ludzie, którzy często nie chodzą, no to nie mają jakiegoś tam obeznania.
Powiem Wam, że zgrzałem się, a teraz Wam pokażę, jak wygląda właśnie stadion Polonii Piła. Żużel. Tutaj przed wejściem na stadion mamy taki mały e, sklepik klubowy. Można sobie jakieś gadżety tutaj pewnie przed meczem kupić, bo teraz jest prawdopodobnie zamknięty. Poniedziałek, piątek, a nie, osiem otwarte jest. Nie, zamknięte niestety, no ale spoko. My nie będziemy nic kupować. Brameczki, czyli pewnie nie wejdziemy na stadion, żeby go zobaczyć, ale może uda mi się obejść go z drugiej strony. Polonia Piła. Muszę sprawdzić sobie, e, czy to jest pierwsza liga żużlowa, czy jakoś niżej? Pewnie pierwsza. No ale niestety żużlem tak za bardzo się nie interesuje, aczkolwiek bym obejrzał. Dobra, już wszystko wiem, e, wyczytałem sobie w internecie. Oni są w Krajowej Lidze Żużlowej, czyli to jest e, e, na polski żużel trzecia e, liga żużla. Pierwsza jest P G E Ekstraliga. No i chyba jest siedem drużyn, z tego co tam pamiętam. Jeszcze dwie jakieś, nie wiem, czy litewskie, czy jakieś, nie wiem, nie mam pojęcia. Ale nazywa się to Krajowa e, Liga Drużyn. Teraz wam jeszcze pokażę stadion, jak wygląda, no chociaż tutaj na obrazku. Tam niestety nie wejdziemy, ale stadion wygląda tak. Także spoko. Ci, co mieszkają w blokach, mają fajnie, bo mają żużla za darmo. Lecę dalej. W Pile mają tylko porządne wozy i to się ceni. Czego nie może zabraknąć w Pile? <laughs> Oczywiście, mordo. Dlatego między innymi jest czyste powietrze, bo dużo ludzi jeździ tutaj rowerami. Fajny mural. Ostatnim miejscem, do którego idziemy, to jest park na wyspie, tak się nazywa. Jest otoczony taką rzeczką, Gwdą prawdopodobnie. I tutaj właśnie w tym miejscu chciałem Wam pokazać, udało się. Jest tramwaj wodny, odpływa. Nie wiem w jakich cenach, nie mam pojęcia, ale chyba sobie płynie tak w koło, mi się wydaje, tej wyspy. Jest to jakaś tam atrakcja. A ja idę tam, a powiem Wam, że już jestem zdyszany trochę, bo można się nalatać po tej Pile. Dobra, jestem. Przechodzę przez taką kładkę do tego parku. Jakby ktoś potrzebował informacji, kiedy jest otwarty. To jest otwarty w tych godzinach. Teraz tutaj tak. A w parku wygląda tak. Tu jest jakiś e, główny plac. Prawdopodobnie odbywają się tutaj jakieś, e, nie wiem, pewnie koncerty lub coś w ten deseń, bo jest, widzę z tyłu amfiteatr, to o tam, fontanny. A jedę zapytać o cenę tego e, rejsu tramwajem wodnym. Jesteśmy koło tramwaju wodnego, to jest taka mini siłownia, idę zobaczyć ceny. Tu jest chyba cennik. Fajnie, powiem Wam, że kurczę, taka letnia rozrywka. Eee, co my tu mamy? Linia zielona, niebieska, czerwona, plan rejsów. Od pierwszego do dwudziestego dziewiątego czerwca odbywają się od piątku do niedzieli, od święta trzydziestego czerwca odbywają się codziennie, czyli codziennie mamy e, poniedziałek, piątek, która jest godzina? szesnasta siedem.
O, aha, szesnasta siedem, szesnasta dwadzieścia, szesnasta czterdzieści, dobra. siedemnasta dwadzieścia, czterdzieści, do dziewiętnastej są rejsy, także spoko. No i tutaj e, z miejsca, gdzie odpływa tramwaj wodny, zakończę ten film, bo wydaje mi się, że będzie on już za długi. Może wrzucę jeszcze na koniec e, tramwaj, jakąś e, przejażdżkę powiedzmy tramwajem wodnym, ale to już będzie taka końcowa przebitka, bez gadania, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Także zachęcam, jeżeli ktoś nigdy nie był w Pile, zachęcam, żebyście przyjechali chociaż na jakiś weekend do Piły, jeżeli ktoś nie był. Jeżeli ktoś nie wie, czy może przyjechać, polecam serdecznie z całego serca. E, na pewno jest tutaj jeszcze wiele innych atrakcji i jakichś rzeczy, które można zobaczyć. Wiadomo, że dla osoby, która mieszka w Pile, która urodziła się w Pile, no to już nie robi wrażenia, ale miasto jest naprawdę fajne, godne polecenia. E, jeżeli trafisz przypadkiem na ten film lub ogląda mnie e, rodowity pilanin lub pilanka, dajcie znać w komentarzu, jeżeli traficie na ten film oczywiście, co tu jeszcze można u Was zobaczyć, e, czego nie oglądać. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia. Oby więcej takich shortów e, w polskich miastach. Polskie miasta warto promować, są naprawdę piękne. Pozdrawiam. A na koniec jeszcze taka ciekawostka tutaj. E, przed wejściem do parku na wyspie jest taka barka, na której kiedyś była restauracja, w której kiedyś była restauracja. I tutaj kuchenne rewolucje przeprowadzała pani Magda Gessler, ale jak widać niestety coś poszło nie tak. Pozdrawiam z Piły.